Dzień dobry. Dzisiaj jest film, w którym na początku muszę Was przeprosić. Muszę Was przeprosić, bo obiecałem Wam ten film dwa dni temu. Niestety nagrywam go dopiero dzisiaj, dzisiaj montuję, bo fala upałów po prostu mnie poskładała. Miałem dwie duże sesje zdjęciowe, kulinarne i wracając do domu nie miałem kompletnie siły już na to, żeby zajmować się filmami. Także film jest dzisiaj i dzisiaj przygotujemy wspólnie najlepsze muffiny jagodowe z świetnym takim miętowym, świeżym sosem. Zapraszam. Nazywam się Grzegorz Caputa i uwielbiam smakować życie. Gotuję, jem, robię zdjęcia, filmy, piszę książki o gotowaniu. Chłonę wszystko, co mnie otacza. Stworzyłem Przepisy Joli, jeden z największych projektów kulinarnych w sieci. Moje życie zawodowe i moje pasje obracają się dookoła kuchni. Podróżuję w poszukiwaniu nowych doznań. Zapraszam Was do mojego świata pełnego przepisów, smaków i obrazów. Zacznijmy od tego, że potrzebujemy takich papierowych papilotek i blach. Ja mam dwie blachy, w którym mogę umieścić po sześć papilotek, ale możecie też mieć większe, możecie mieć jedną i wymieniać, to już w zależności od tego, jak Wam wygodnie. Można też nie używać tej blachy, jeżeli użyjecie takich papilotek, które są twardsze i które nie wymagają blachy. Ja takich nie mam, mam zwyczajne, więc żeby mi się nie rozpadały później moje babeczko muffinki, no to użyję właśnie blachy. Będziemy potrzebować dwóch garści jagód na początek, jeszcze później będą jagody, ale na początek dwóch garści jagód. Pół szklanki cukru trzcinowego. Oczywiście możecie użyć normalnego, zwykłego cukru. Trzcinowy mi bardziej smakuje. To jakoś lepiej się komponuje do tych muffinów. A szklanki mleka dowolnego. Jednej trzeciej szklanki oleju. Wiem, że też przygotowuje się muffiny z roztopionego masła. Możecie. Ja jako tłuszcz używam jednej trzeciej szklanki oleju rzepakowego. Szczypty soli, naprawdę szczypty soli. Więcej nie będziemy potrzebować. Dwóch łyżeczek proszku do pieczenia. Dwóch szklanek mąki tortowej. Cytryny, a właściwie skórki z cytryny. I to są wszystkie składniki na nasze muffiny. A teraz sos. Do sosu będziemy potrzebowali łyżki cukru pudru, kilku świeżych liści mięty, dwie łyżki jagód, dwieście do dwustu pięćdziesięciu mililitrów jogurtu naturalnego. To wszystko. Dobra? Napijmy się, żeby się nie odwodnić. Zaczynamy od suchych składników. Na początek do mąki dosypujemy proszek do pieczenia i cukier. I wszystko dokładnie mieszamy. Mamy wymieszane. Teraz odrobina skórki z cytryny. Pamiętajcie, że cytryna musi być wcześniej sparzona.
I wszystko jeszcze raz mieszamy. Jest to nam bardzo ważny składnik, czyli szczypta soli. I mieszamy sobie. Dobra. Składniki mamy wymieszane. Większa miska. I do miski wlewamy mleko i olej. Mieszamy. Pora na dodanie suchych składników do mokrych. Dodajemy i oczywiście mieszamy. Teraz bierzemy tę większą część jagód, garść, dwie, i dosypujemy do ciasta. I oczywiście delikatnie mieszamy. Ciasto gotowe. Teraz napełniamy nasze formy. Do każdej takiej papilotki powinniśmy dać tak mniej więcej dwie łyżki ciasta z jagodami. Najwięcej czasu zajmuje mi napełnianie tych e, foremek. Teraz będziemy się zajmować pieczeniem. Pieczemy w temperaturze dwieście stopni przez mniej więcej dwadzieścia minut, grzanie góra i dół. Musicie pilnować, bo każdy piekarnik piecze troszeczkę inaczej, ale u mnie to jest dwieście stopni i dokładnie dwadzieścia minut. Pamiętajcie też, że wkładamy nasze babeczki już do nagrzanego piekarnika. Babeczki się pieką, czyli przyszedł czas na przygotowanie sosu. Na początek jogurt naturalny dwieście do dwiestu pięćdziesięciu mililitrów i do niego dosypujemy cukier puder. Dodajemy pocięte listki mięty, drobniutko, i jedną, góra dwie łyżki jagód. I specjalistyczną małą łyżeczką mieszamy delikatnie, żeby nie porozgniatać jagód. Znaczy, jak się kilka rozgniecie, to też nie jest problem, ale lepiej jak zostają w całości. Babeczki właśnie się dopiekają. Sos mamy gotowy. Ten sos jest naprawdę super świeży. Mam jeszcze inny sos, który podaję do tych babeczek, ale jest trudny smakowo i nie jest na pewno dla dzieci. Także jeżeli macie ochotę na taki sos, ten drugi, napiszcie w komentarzach, przygotuję z nim film. Ale mówię od razu, to nie jest łatwy smak, on jest taki mm, bardziej wymagający też od odbiorcy. Za to ciekawy i naprawdę smaczny. Babeczki gotowe, wyciągam. Piękne, upieczone muffiny gotowe. Poczekajmy, żeby chwilę przestygły. Ja je podaję po prostu z sosem, z tym albo z tym drugim, o którym Wam wspominałem. Dziękuję Wam za dzisiaj. Zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał i piszcie, co chcecie zobaczyć w następnych odcinkach. Do widzenia.